Rozdział dwudziesty dziewiąty. Liverpool, nadchodzimy. Budzę się w środku nocy zlana potem. Znów śnił mi się koszmar. Tym razem nie krzyczę, po prostu gwałtownie otwieram oczy. Przez sen przelatywało wiele obrazów, w tym taki, gdzie Tom z dziurą w klatce piersiowej podchodzi do mnie i mnie zabija. Nie wiem, czemu sobie to wyobrażałam, ale od kiedy dowiedziałam się, że żyję, masa teorii mnie nachodziła. Starałam się odpędzić te najgorsze, ale najwidoczniej przychodziły do mnie w koszmarach. W pokoju hotelowym panuje ciemność i przymykam oczy, próbując znów zasnąć. Muszę się ogarnąć. Lekko drżę, więc powoli siadam na łóżku, a następnie staję, kierując się do łazienki z wciąż półzamkniętymi oczami. Wciąż mam przed nimi ten okropny obraz ze snu. Chwytam za klamkę i otwieram drzwi, kiedy nagle uderza we mnie lekkie światło lampy przy umywalce. Jakiś metr przede mną stoi Sherlock w samych spodniach. Wydaję z siebie zduszony okrzyk, coś na wzór „Przepraszam!” I jak najszybciej zamykam drzwi, stając już całkiem rozbudzona. Nawet nie zauważyłam, że przez szparę pod drzwiami wydzierało się światło. Nie spodziewałam się, że Holmes już będzie, a tym bardziej, że będzie bez koszuli. Jednak byłam tam na tyle długo, żeby zapisać sobie ten obraz w pamięci. Kiedy weszłam, był zaskoczony. Nic więcej. Mam ochotę zapaść się pod ziemię, już nigdy nie wychodzić. Czuję się jak bohaterka tych komedii romantycznych, których przecież tak nienawidzę. Uderzam się dłonią w czoło. Jeszcze nigdy nie czułam się tak zażenowana, a jednak jakaś porąbana cząstka we mnie czuje się zaspokojona widokiem, który przed chwilą zobaczyłam. Nie można nie zauważyć, że Sherlock jest dobrze zbudowany. Och, Boże, przestań o tym myśleć, kretynko. Dopiero po paru sekundach jestem w stanie się ruszyć i czym prędzej wracam do swojego łóżka. Mam wrażenie, że policzki płoną czerwienią i jeśli się teraz położę, to wypalę dziurę w poduszce. Może mnie ktoś porwać? Proszę? Słyszę za ścianą dźwięk spływającej wody, a ja mam tylko ochotę wyparować. Ukrywam twarz w dłoniach i z niewiadomych powodów wciąż siedzę na łóżku. Po paru minutach słyszę cichy dźwięk otwieranych drzwi i jest już za późno, żeby paść i udawać, że zasnęłam, jakkolwiek dziecinny sposób by to nie był. Od razu do pokoju wlewa się słabe światło z łazienki i obok mojego łóżka staje Sherlock z mokrymi włosami w szlafroku z Baker Street. Już wolne. Oznajmia najbardziej obojętnym tonem, także gapię się na niego jak głupia, nie wiedząc, czy znów przepraszać, czy zachować się, jakby nic się nie stało. W końcu wstaję z łóżka i z debilnym wyrazem twarzy wymijam go mrucząc. Przepraszam, nie wiedziałam, że już jesteś.
Nawet nie wiem, czy mnie rozumie, bo od razu zamykam się w łazience, nie widząc jego reakcji. Opieram się rękami o umywalkę i kilka razy przepłukuję twarz chłodną wodą. Kilka minut tam stoję i w końcu wychodzę od razu, gasząc za sobą światło. Po omacku dochodzę do swojego łóżka, nawet nie widząc, czy Holmes śpi, leży, siedzi, czy może stoi zaraz obok mnie. Cały pokój jest pogrążony w ciemności i oby tak zostało. Rankiem budzę się jak zwykle wcześnie. Przecieram oczy i siadam na łóżku, akurat żeby zobaczyć, jak Holmes wychodzi z łazienki już w pełni ubrany. Szybko wstaję i go wymijam, a kiedy i ja jestem gotowa do wyjścia, w końcu się odzywam. Czego się dowiedziałeś? Sherlock przerywa pakowanie ubrań do torby i odwraca się do mnie. Znalazłem człowieka odpowiedzialnego za podrabianie dowodów. Trochę to zajęło, ale w końcu wydusiłem z niego, że Tom nazywa się teraz Daniel Smith. Wybrał najpopularniejsze imię i nazwisko, więc może być ciężko, ale na dziś jesteśmy umówieni z Tedem. To świetny haker i powinien znaleźć twojego przyjaciela, albo przynajmniej dać nam jakąś poszlakę. Czuję, że żołądek ściska mi się ze stresu, ale staram się nie dać po sobie poznać. Świetnie, w takim razie w drogę. Zbieram swoje rzeczy i prędko opuszczamy hotel. Holmes kieruje mnie uliczkami, jakby znał to miasto od dziecka. Idzie szybko i ciężko jest mi dotrzymać mu kroku. Schodzimy do podziemi i przez kolejne kilkadziesiąt minut tułamy się metrem. Holmes jak zwykle nie jest rozmowny i dopiero kiedy zatrzymuje się przed obskurną kamienicą, odzywa się. Jesteśmy na miejscu. Kiwam lekko głową, a Sherlock przepuszcza mnie w drzwiach. Zaczynamy się wspinać po trzeszczących schodach i po chwili stajemy przed starymi drzwiami. Holmes nie fatyguje się, żeby zapukać, tylko od razu naciska klamkę i wchodzi ze mną do środka. Uderza we mnie zapach chińskiego żarcia i przepoconych ubrań, a cały przedpokój wygląda nie za dobrze. To ty, Sherlock? Dobiega nas młody głos z jednego z pokoi. Holmes nawet nie odpowiada, tylko przechodzi przez zagraconą kuchnię i wkracza do pokoju, który jest takim kontrastem dla reszty, że mam wrażenie, jakbyśmy weszli do innego budynku. Całe pomieszczenie jest pełne kabli, przy ścianach stoi kilka dopasowanych biurek, a gdzie nie spojrzeć, stoi jakiś skomplikowany sprzęt komputerowy. Nie panuje tu taki bałagan jak w przedpokoju lub kuchni, ale śmietniki są pełne pudełek po jedzeniu. Cały pokój jest oświetlony klimatycznym fioletowym światłem, a okna są zasłonięte czarnymi roletami. Przy jednym z biurek siedzi chłopak około trzydziestki, w markowej bluzie ubrudzonej jakimś sosem. W dresowych spodniach i dużych słuchawkach, przewieszonych przez szyję. Jego tłuste włosy ma spięte w kucyk, a na nosie ma osadzone okulary przywodzące na myśl coś pomiędzy gangsterem a kujonem z pierwszej ławki. Od razu widać, że jest sam. Przychodzi mi na myśl, że połączenie singla i hakera, choć tak częste, nigdy nie powinno mieć miejsca. Kiedy tylko wchodzimy, chłopak odwraca się w naszą stronę z uśmiechem, ukazując żółknięte zęby. Sherlock! Kopelat! Holmes obrzuca go znudzonym spojrzeniem. Witaj, Ted, nie mamy dużo czasu, więc przejdźmy od razu do rzeczy. Z ust hakera wydobywa się schrypnięty chichot. <laughs> Zawsze się spieszysz. A gdzie twoje maniery? Kim ona jest?
Chłopak wskazuje głową na mnie i mam ochotę coś mu odwarknąć, ale naprawdę zależy mi na czasie, więc postanawiam się nie wtrącać. Gabriel, to nie ma znaczenia, po prostu go znajdź. Haker jęczy niezadowolony z mojej odpowiedzi, ale Sherlock podchodzi do niego, więc w końcu bierze się do roboty. Staję z boku, nie chcąc zrobić czegoś, co utrudniłoby nam znalezienie Toma, a przy takich komputerowych gościach często puszczają mi nerwy. Dobra, mruczy chłopak, odwracając się do komputera. To jak on się nazywa? Daniel Smith. Okej. Słyszę, jak palce programisty błyskawicznie biegają po klawiaturze. W Liverpoolu jest zarejestrowanych tysiąc pięćset mieszkańców o nazwisku Smith, a Danieli Smithów jest trzysta szesnaście. Moje brwi wędrują wysoko do góry i muszę przyznać, że jestem w szoku. Zostaw przedział wiekowy dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć lat. Mówi spokojnie Holmes. Okej, no to mamy czterdzieści trzy wyniki. Muszę przyznać, że mi ulżyło, ale wciąż milczę, stając z boku. Sprawdź, który z nich zrobił ostatnio coś podejrzanego. Wypłacił duże sumy pieniędzy, sprzedał dom, kupił bilety za granicę, wszystko. Haker odwraca się do Holmesa z niezadowoleniem. Stary, to nie jest takie proste. Musiałbym się włamać na masę stron. Każdy z tych ludzi jest gdzie indziej zatrudniony, jest w różnych bankach. Strasznie dużo roboty. Czuję wzbierającą frustrację, ale wciąż stoję, zaciskając pięści. Hmm, nie na to się umawialiśmy. Widzę, że również Holmes zaczyna się denerwować. Masz to sprawdzić, załatwiłem ci ułaskawienie i jesteś mi coś winien. To nie wystarczy. Nad tym spędzę kilka godzin, a ułaskawienie nie było problemem. Nie będę... Chłopak nie kończy, bo doskakuję do niego, przyciskając mu nadgarstek do biurka i piorunując go wzrokiem. Sprawdź te osoby, jasne? Cedzę przez zęby, pochylając się nad jego twarzą. Zamknij się, suko, nie z tobą rozmawiam. Przegiąłeś. Zanim haker zdąża zrobić jakikolwiek ruch, pociągam go za bluzę, stawiając go na równe nogi. Następnie łapię go za rękę i wykręcam do tyłu. Szybkim ruchem wybijam go z równowagi i z całej siły uderzam jego twarzą o biurko, unieruchamiając go. Chłopak jęczy i wypluwa strumień przekleństw. Cholera, Sherlock! Zabieraj tę psychopatkę ode mnie! Szybko spoglądam na Holmesa, który tylko lekko się uśmiecha, więc wiem, że mogę działać. Haker wciąż próbuje się wyrwać, ale jest w takiej pozycji, że niezależnie od jego siły nie jest w stanie mnie odepchnąć. Sprawdzisz ich wszystkich, albo przekonasz się na własnej skórze, jak ciężko jest korzystać z klawiatury ze złamanymi palcami. Dla dodania autentyczności moim słowom, łapię jego rękę, a kciuk wyginam tak mocno, że jeśli użyję odrobiny więcej siły, kość się złamie. Chłopak krzyczy i znów zaczyna się wiercić. Dobra, dobra, sprawdzę to, ale puść mnie! Wciąż ściskam jego rękę i nachylam się zaraz nad jego uchem.
Spróbuj nas wykiwać, a pożałujesz. Gwałtownie się odsuwam i puszczam tak szybko, że Ted traci równowagę i upada na ziemię. Do roboty. Syczę przez zęby, więc haker od razu zrywa się z ziemi i siada na krześle, dyskretnie rozmasowując swoją dłoń. Ile ci to zajmie? Pytam zimnym głosem, nieznoszącym sprzeciwu. Pewnie z dwie godziny. Burczy i rzuca Sherlockowi znaczące spojrzenie, którego ja nie widzę. Czekam na twój telefon. Oznajmia detektyw, wychodząc z pokoju, a ja zaraz za nim. Kiedy opuszczamy starą kamienicę, czuję nagle rękę Holmesa na swoim ramieniu. Dobra robota. Zobaczysz, znajdziemy go. Oznajmia, odchodząc parę kroków. Nie ukrywam, że zaskakuje mnie jego pochwała oraz ta delikatność w głosie. Lekko się uśmiecham i do niego dołączam. To co robimy? Holmes szybko na mnie spogląda. Nie ma sensu już wracać do hotelu, chyba możemy pozwiedzać. Wcinam mu się i widzę, że zaskakuje go moja odpowiedź. Byłam w wielu miejscach na ziemi, ale to zawsze było zawodowe. Może po prostu się przejdziemy. Nigdy nie mogłam zwyczajnie odpocząć i podziwiać miasto. Widzę jego lekko sceptyczny wzrok, ale w końcu wzrusza ramionami. Skoro chcesz. Ruszamy przed siebie. Choć raz nie chcę iść w ciszy, jak to mamy w zwyczaju, i już chcę się odezwać, ale to on zaczyna. Jak sądzisz, co się z nim stało? Chwilę milczę i postanawiam być szczera. Rozmyślałam nad różnymi opcjami. Jest naprawdę wiele możliwości. Chciałabym, żeby miał dobry powód, żeby mnie oszukać, ale naprawdę się tego obawiam. Co ty sądzisz? Odwracam się do detektywa, który również chwilę się namyśla. Nie poznałem go nigdy, nie jestem w stanie stwierdzić, jakby się zachował. Mogłabyś mi go opisać. Kiwam głową, choć wiem, że w ten sposób znów rozdrapię stare rany. Znałam go od dziecka. Jest ode mnie o dwa lata starszy. Kiedy rodzice wychodzili, często się mną zajmował, ale jak podrosłam, muszę przyznać, że często się kłóciliśmy. Jak to rodzeństwo. Widzę zaskoczone spojrzenie Holmesa, więc szybko się poprawiam. Był dla mnie jak brat, ale nie byliśmy naprawdę spokrewnieni. Sądzę, że nasza relacja była całkiem dobra, podobnie jak jego z moimi rodzicami. Jednak wiem, że matka i ojciec Toma byli bardzo surowi i sama widziałam ich tylko kilka razy. Sądzę, że też pracowali w jakichś służbach specjalnych, ale nie wiem nic na pewno. Byłby gotów się poświęcić? Jak zwykle brak taktu Holmesa trochę wybija mnie z rytmu i muszę chwilę pomyśleć. Sądzę, że tak. On by...
Nie kończę, bo zastygam w bezruchu. Szliśmy tłoczną ulicą i właśnie mieliśmy minąć ławkę, na której siedziała jakaś kobieta, kiedy mój wzrok padł na gazetę, którą trzyma. To jest dzisiejsze wydanie The Daily Telegraph, a moim oczom ukazała się strona, która w połowie jest zajęta przez zdjęcie mnie i Sherlocka w pociągu. To strasznie dziwne uczucie wiedzieć, że mnóstwo Brytyjczyków właśnie patrzy na zdjęcie, na którym się całujesz. Holmes również spogląda na fotografię, ale nie widzę, żeby jakoś się tym przejął. Coś nagle do mnie dociera i momentalnie robi mi się naprawdę wstyd. Przepraszam, mówię cicho, idąc dalej. Za? Sherlock do mnie dołącza i przygląda mi się z zaciekawieniem. No, tę część planu zrobiłam bez uzgodnienia z tobą, a przecież takie coś może się odbić na twojej reputacji. Przez chwilę mam wrażenie, że to omamy, ale teraz jestem pewna, że Holmes chichocze. Moje oczy rozszerzają się jak dwa spodki i patrzę z lekkim przerażeniem na drgające w śmiechu ramiona detektywa. O co chodzi? Pytam powoli, bojąc się, że może dostał jakiegoś ataku. W końcu Sherlock się zatrzymuje i gwałtownie do mnie odwraca z pobłażającą miną. Nie sądzę, żeby to mi pogorszyło reputację. Zresztą nie rozumiem, czemu się tym przejmujesz. Zdaję sobie sprawę, że ma rację. Dlaczego zwraca na coś takiego uwagę? To nasze zdjęcie w gazecie jest czymś tak naiwnym, że nie powinnam brać tego na poważnie. Pod żadnym względem. Delikatnie się uśmiecham, wzruszając ramionami. Idziemy dalej, ale dobry nastrój powoli nas opuszcza. Jedno pytanie pojawia mi się nagle w głowie, chociaż już wcześniej nad tym się zastanawiałam. Sherlocku, zaczynam, ale nie do końca pewna, jakich chcę użyć słów. Holmes na mnie spogląda, ja unikam jego wzroku. Dlaczego tak właściwie postanowiłeś mi pomóc? Nie tłumacz się Johnem, bo dobrze wiemy, że tak naprawdę się go nie słuchasz. Detektyw kiwa głową z uśmiechem. To prawda, mówi spokojnie, ważąc każde słowo. Miałem kilka powodów. Po pierwsze, jestem przecież detektywem i to zawsze jakaś rozrywka. Widzę, jak obojętnie o tym mówi, więc wiem, że jest coś jeszcze. Poza tym chcę ci pomóc zamknąć tę sprawę. Wiem, jakie to dla ciebie ważne i sądzę, że odnalezienie Toma pomoże ci odciąć się od ponurej przeszłości. Szczerość w jego głosie sprawia, że coś we mnie drga. Mam ochotę go objąć, żeby pokazać mu, jak to jest dla mnie ważne, ale ograniczam się do cichego dziękuję. Przez godzinę spacerujemy. Holmes okazał się być naprawdę dobrym przewodnikiem i opowiadał mi o niektórych miejscach, które mijaliśmy. Gdyby chciał, mógłby zostać znanym profesorem albo naukowcem, ale to nie jego żywioł. Mijamy właśnie wysoki szklany budynek, gdy czuję, że ktoś lekko szturcha mnie w ramię. Zatrzymuję się zaskoczona i oboje z Sherlockiem odwracamy się, patrząc na dwie dziewczyny w modnych ubraniach, z słuchawkami w uszach i mocnym makijażem. Chyba nawet nie są pełnoletnie, ale wysokie buty i tapeta na twarzy temu przeczą.
A mój Boże! Dziewczyna z różowymi pasemkami wpatruje się w nas z rozdziawioną buzią. Mówiłam ci, mówiłam, mówiłam, to oni, prawda? Mówiłam, poważnie, że mówiłam. Jej podniesiony przez ekscytację głos potwornie działa mi na nerwy, ale i ta druga nie jest gorsza. No mówiłaś, no ja ci kręcę, no totalnie to oni! Wymieniam z Holmesem zażenowane spojrzenie i już chcemy odejść, ale jedna z dziewczyn szybko nas zatrzymuje. Nie, czekajcie no. Bo my se wczoraj, dzisiaj gazetę czytamy, a tam wy. No i mówię, że jej jesteście super i w ogóle, a ona nagle, że to wy tu idziecie, a ja na to, że nie ma opcji, a ona, żebym ja się przyjrzała i to faktycznie wy, no bez kitu jesteście w gazecie, to... Możemy zdjęcie? Przykrywam dłonią oczy, czując się jak jakaś debilna celebrytka. Od razu widać, że te dwie laski nawet nie mają pojęcia, kim jesteśmy, ale ich umysły działają prosto. Ktoś jest w gazecie, znaczy, że jest sławny. Ktoś jest sławny, znaczy, że warto go poznać i zrobić zdjęcie. Masz zdjęcie z kimś sławnym, jesteś lubiana. Dobrze, że za dzieciaka nie miałam telefonu. Przechodnie patrzą na nas z zaciekawieniem. Rzucam Holmesowi spojrzenie, którym staram się przekazać, jak się ich pozbyć. Detektyw wygląda na równie zażenowanego, ale w końcu to on postanawia pozbyć się natrętek. Nie. Mówi całkowicie poważnie i odwraca się napięcie, odchodząc. Ja ruszam z sekundowym opóźnieniem, ale mina dziewczyn była tak komiczna, że kiedy dochodzę do Holmesa, nie potrafię powstrzymać chichotu. W końcu śmieję się coraz głośniej i przykrywam usta ręką, żeby nie zwracać na siebie uwagi. Nawet nie widzę, że Sherlock ciągle się we mnie wpatruje z triumfalnym uśmiechem. Przez kolejną godzinę jeszcze dwie osoby zwróciły na nas uwagę, ale zbyt bały się podejść, chociaż widziałam, że robią dyskretnie zdjęcia. Od wizyty u hakera minęło już sporo czasu, ale wciąż nie dostaliśmy żadnego telefonu. Zmieniliśmy nieco otoczenie, wchodząc do zacienionego parku, lecz mimo przyjemnej scenerii ręce zaczynają mi się pocić i drżeć. Idę w milczeniu, przygryzając wargę. Zastanawiasz się, co zrobimy, jeśli go nie znajdzie? Pytanie Sherlocka było w zasadzie zdaniem twierdzącym. Spoglądam na niego niepewna, ponieważ dokładnie odczytał moje zachowanie. Ach, przecież mógł nie zobaczyć tej gazety, albo wcale się nie przyjąć, jeśli w ogóle się już wyprowadził. Może ma ochronę i nie ma go w danych, albo zdążył już wyjechać, może... Spokojnie. Holmes patrzy na mnie z niepokojem i choć przeważnie kiedy ktoś mówi mi, żebym się uspokoiła, robię się jeszcze bardziej nerwowa, to coś w jego głosie sprawia, że wiem, że nie zrobił tego, żeby mnie uciszyć. Biorę kilka głębokich wdechów. Te tygodnie przerwy i emocji trochę mnie zmieniły. Rozłupały tę twardą skorupę obojętności i teraz wcale nie trudno tak mnie zdenerwować lub zasmucić.
Jeśli Ted nic nie znajdzie, to są inne sposoby na odnalezienie człowieka. Nie zapominaj o tym, kim jesteśmy. Uśmiecham się lekko, a dłonie mi się uspokajają. Chcę już coś powiedzieć, ale z kieszeni Holmesa dobiega nas brzęczenie telefonu. Sherlock patrzy na mnie pokrzepiająco i odbiera komórkę. Po krótkiej wymianie zdań uśmiecha się z zadowoleniem, po czym się rozłącza. Pewien Daniel Smith właśnie wypłacił sporą sumę z banku i został zwolniony z pracy. Był zatrudniony jako ochroniarz i mieszka w domu na obrzeżach miasta. To by się zgadzało. Mówię powoli z narastającą ekscytacją. Ruszamy. Prędko opuszczamy teren parku i łapiemy najbliższą taksówkę. Z początku jestem w miarę spokojna, ale im bardziej zbliżamy się do celu, serce bije coraz szybciej, a kiedy samochód zatrzymuje się przed ładnym domkiem z ogrodem, moje serce dudni tak mocno, że dziwię się, że detektyw tego nie słyszy. Wychodzimy z auta, a Sherlock kieruje się do przodu, ja jednak sterczę niezdolna się ruszyć. Możliwe, że za tymi drzwiami jest Tom. Kiedyś mój najlepszy przyjaciel, prawie brat, najbliższa osoba z mojego otoczenia. Kiedy tam wejdę, dowiem się prawdy. Odkryję wreszcie, co się stało tamtego poranka. Niezależnie jak często wyobrażałam sobie ten moment, wciąż nie wiem, czy jestem gotowa na poznanie prawdy.